My wędkarze mamy bardzo dużo swojego sprzętu różnego rodzaju. W związku z tym trzeba to jakoś zapakować, jak wyjeżdżamy na ryby. Jest kilka rozwiązań w zależności od tego, czego oczekujemy. Ile bierzemy ze sobą sprzętu na wyjazd na ryby. Czy będziemy wędrować, czy będziemy łowić stacjonarnie. Jednym z takich najprostszych rozwiązań jest chlebak. Chlebak to jest klasyka. U nas chlebak wykonywany jest w trzech wielkościach. Jedna komora w środku i cztery kieszonki zewnętrzne, przy czym dwie z takich siateczek. Zawsze tutaj można sobie coś włożyć, jakieś drobne rzeczy, drobne akcesoria. I co ważne, zawsze przy chlebakach, przy torbach również, dajemy taką podkładkę. To jest istotne. Podkładka z gąbeczką. Jak na ramię założymy, to wtedy jak wędrujemy nawet, to nas nie gniecie ten pasek, nie uwiera, bo nie ma nic gorszego jak taki pijący w ramię pasek, a my mamy chodzić i łowić. To musi być komfort łowienia. Jeżeli mamy więcej jakichś gabarytów do przenoszenia, no i prowiant, i sprzęt, a może i czasami jakieś rzeczy z ubrania, peleryna, to wtedy raczej polecam torbę. Nasza torba jest wykonana również w trzech wielkościach. Ta torba jest zbudowana w każdym modelu tak samo. Cztery kieszenie zewnętrzne na zamek, usztywniane dno z kołeczkami dystansowymi. Oczywiście wszędzie wszystko jest lamowane, żeby jakieś nitki nam się nie ciągnęły. No i wzmocnienia jak zwykle u nas w tych miejscach, gdzie pasek nośny jest montowany. No bo wiadomo, że zdarza nam się przynosić różne cięższe rzeczy. Co jest istotne, ta klapa posiada, ta torba posiada klapę. Wszystkie torby nasze posiadają taką klapę. Oprócz tego, że komora jest zamykana tutaj niezależnie na dwa zameczki, to posiada klapę, którą dopiero tu zapinamy na klamrę. Dlaczego to jest istotne? Jeżeli pada deszcz, to ta klapa nam dodatkowo zabezpiecza cały środek torby. Mało to, jeżeli chcemy ściągnąć jakąś pelerynę, swetr, koszulę, cieplej się zrobiło, również możemy tutaj położyć, przytroczyć tą torbą i jest szansa, że nie zgubimy. A więc w trzech wielkościach taka torba również z podkładkami, komfort łowienia musi być naturalnie.
Jeżeli prowadzimy aktywny tryb wędkarstwa, na przykład spinningista czy muszkarz, gdzie pokonujemy parę kilometrów w ciągu dnia nad rzeką, ja polecam wtedy plecak. Ale plecak, żeby był dobry, odpowiedni, musi być przede wszystkim ergonomiczny. I tutaj nasze szelki są tak skrojone, że idealnie przylegają nam tutaj do karku. Wszędzie jest gąbka w tych szeleczkach, w związku z tym również jest komfort noszenia. Natomiast tutaj specjalnie jest takie rozwiązane, zrobione, że mamy taśmę, która na całej długości wchodzi pod pokrywę. Jakie to ma zadanie? Jak pada deszcz, to ten deszcz nie wlewa nam się między plecy a plecak. Raczej gdzieś tutaj odchodzi bokiem. Co do szelek. Szeleczki mają tutaj jeszcze dodatkowy, dodatkowe klamerki z paskiem na pierś, dlatego żeby, żeby ten plecak, jak się nachylamy, żeby nam na przykład nie przeleciał przez głowę albo nie zsunął się, to też podnosi komfort łowienia. Dodatkowa klapa, która zabezpiecza nam komorę główną. Komora główna jest tylko z jednej wielkości. W plecach mamy karimatę zabezpieczającą nas przed jakimś pudełkiem, które tam będzie i by nas gniotło, czy termos. A więc komfort, komfort, komfort łowienia. Nasze plecaki nie są rozbudowywane bardzo w bok, tylko raczej mają smukłą, wydłużoną yy, kształt, dlatego że jak przechodzimy przez krzaki często, prze, prze, przedzieramy się, no to łatwiej nam jest się przedzierać, jeżeli ten plecak chowa się za obrysem wędkarza. Nie zaczepiamy wtedy. Wszystkie nasze torby, plecaki, pokrowce czy chlebaki wykonane są z znakomitej jakości tkaniny. Jest to tkanina typu Cordura sześćset razy sześćset. Ta tkanina jest podklejona taką płytą P C V, w związku z tym nam nie przemaka. Ale to nie znaczy, że nie będzie podsiąkała woda na szwach. Ale warunkiem dobrej jakości produktu dla wędkarza są wysokiej jakości taśmy. Dla nas specjalnie na zamówienie są robione. Wszelakie plastikowe dodatki, zamki i tak dalej. Nawet nici, które stosujemy, muszą być dobrej jakości, żeby nie pękały. To wszystko przekłada się na produkt dobrej jakości. Taki produkt firma Salix Alba od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku oferuje. Zapraszam do sklepów wędkarskich. Tam można je nabywać. A jeżeli byłby jakiśkolwiek problem, zapraszam również na naszą stronę internetową w w w kropka salix myślnik alba kropka com. Tam również można nabyć te produkty.